O, siemanko. Układamy płytki w formacie sto dwadzieścia na sto dwadzieścia, gres lapato, grubość sześć milimetrów i jak widać nie przenosimy żadnych dylatacji w drzwiach. Tutaj była jedna. O, tutaj powinna być kolejna, ale jej nie zrobili panowie, którzy robili wylewki i tam pękło. O, no i co? Ładne płytki, ale jakbyśmy poprzenosili dylatację, to by była trochę kicha. Słabo by to wyglądało. Tak więc na podłogi przykleiliśmy matę P C I, Pecilastic E. Jest to mata oddzielająca. I po jej zastosowaniu nie musimy przenosić żadnych dylatacji, pęknięć i innych dziwnych rzeczy. Budowa tej maty wygląda na to, że mata musi działać. Jest tu jakaś włóknina z jednej strony, z drugiej, a w środku są jakieś kubełki z piachem. Więc sama budowa mówi, przynajmniej według mnie, że to działa i że to nie popęka. Płytki pod spodem mamy zrobiony samopoziom. Kleimy to na grzebień ósemkę i kleimy to na Nanolighta z P C I. Dodatkowo jeszcze z ciekawszych rzeczy wszystkie zmiany kształtu są najpierw nawiercane i dodatkowo jeszcze zaszlifowane. O, i jest to zrobione możliwie największym wiertłem, tak jak widać tutaj to jest nawet narożnik ścianki pod wycięty wszędzie, popodkuwany, żeby nam później te elki nie popękały. Ale to jest tak zwane rozprężanie płytki i wykonujemy to otwornicą, o możliwie największą otwornicą. W tym wypadku było to coś koło sześćdziesięciu milimetrów.
O, i w ogóle wycinanie płytek zaczynamy od wykonywania takich otworów. Nie, to nie jest chyba sześćdziesiąt, to akurat jest czterdzieści chyba, czterdzieści pięć zrobione, tam jest chyba trochę większa. Więc najpierw wycinamy otwór, a dopiero później tniemy to i tniemy to. Wszystkie te wygibasy docinamy szlifierką kątową z tarczą do cięcia na sucho. O, później, no później trochę gdzie trzeba, to jest zaszlifowane. No i myślę, że podłoga będzie dość zacnie wyglądała. No i nie popęka. Nie powinna. Także pozdrawiam.